Sądząc po moich ciosach, muszę mieć tak gdzieś z 15. 15 lat to 3 razy tyle, co Maja i 2 razy tyle, co Karol. W każdym razie, dodaje po chwili Abu, lwy uciekły z podkulonymi ogonami, a moja rodzina mogła bez przeszkód opuścić dolinę. Potem Abu wymienia z imienia wszystkie słonie, które wyszły z doliny i w końcu dochodzi do Hiliamobwe, swojej kuzynki 19. stopnia, która pewnego dnia się zgubiła i całe stado jej szukało. Tymczasem rzeka utworzyła zakole i okazało się, że jednak ma koniec. Niczym wielki wąż pełza do błękitnego morza. Morza są tak głębokie, jak góry wysokie. Morze jest bardzo, bardzo wielkie. Karol i Maja nie mogą się wprost napatrzeć, jak bardzo jest wielkie. W powietrzu czuć zapach soli, wodorostów i ryb. Fale leniwe uderzają o tratwę. Mają za sobą długą drogę. Przybyły z drugiego końca morza, przynosząc ze sobą butelkę bez listu, kawałek sieci bez ryb i zielone ptasie pióro. Dziwne są te skarby, które Karol wyławia właśnie z morza. Abu zwiesza trąbę do wody i głośno bulgocząc popycha tratwę, a ponieważ idzie to jego zdaniem zbyt wolno, stawia na wietrze swoje wielkie uszy i tak bulgocząc i żeglując wypływają na szerokie morze, a ląd robi się coraz mniejszy i mniejszy. Jak głębokie jest tutaj morze? Pyta Maja. Wie tylko, jak to jest, kiedy woda sięga do szyi. Kiedyś stanęła zanurzona w wodzie po szyję, wspinając się.